Hej wszystkim, z tej strony Szoren. A dzisiaj chciałem powitać Was w kolejnym breaku. Dzisiaj będziemy breakować dość znaną i lubianą w Polsce kolekcję, a mianowicie chodzi o Merlina z sezonu 2022-2023 oczywiście. Znana jest, bo wyszła ona w Polsce, co ciekawe. W Empiku była dostępna przez, bo ja wiem, 3 miesiące. I teraz te blasterki dość podrożały. A że chciałem no, jednego zbreakować na pewno, żeby pokazać tą kolekcję u mnie na kanale. Także no, zakupiłem tego blasterka. No i co? No i dzisiaj będzie ripowany. I trochę czasu minęło od czasu, kiedy coś ostatnio ripowałem. Bo te materiały też oczywiście wrzucam powiedzmy z opóźnieniem, jeśli chodzi o to, kiedy ja je ripuję, a to kiedy są wrzucane na kanale. Dlatego jestem zahypowany. Także dlatego, że po prostu bardzo lubię tak samo ten produkt. Zawsze Merlina lubiałem. Piękna kolekcja. Ale niestety hobby boxy chodzą po swoje chodzą. Także no. A właśnie. 8 paczek, 4 karty każda i 3 ekskluzywne aquaparalelki. Możliwość trafienia autografów. Autografów i jedna limitowana karta gwarantowana na boksa. A tu jest jakaś broszurka. Total Football. Piękna sprawa. Mi się wydaje, że każdy korzysta. Także tak się prezentują saszetki. Gdzie z tyłu odców już nie ma w tym sezonie. No ale tak jak przedstawiłem wcześniej. Można tu trafić właśnie. Mamy gwarantowaną jedną limitowaną i trzy aqua paralelki. Także pierwszą jest chyba aqua. Ben Seghir, rookie, Adeyemi, Joško Gvardiol i Joao Cancelo, a naszym aqua jest dla Borussii Dortmund napastnik Moukoko. Cool.
Także no bardzo, bardzo ładna kolekcja. Poprzednie lata też świetne w wykonaniu Merlina. Nie podoba mi się za to Heritage, jeśli chodzi o to, ale ta podstawowa na pewno klasa światowa. Frenkie de Jong. O, mamy refraktora z tyłu. Antony. Aguerd. I jest to dla Salzburga rookie, midfielder Dion Kameri czy Dijon, nie wiem. Randomowy Rukas, refraktor, no ale jest jak jest. Dybala. <clears throat> Mamy Aqua kolejnego. Pablo Barrios, Iling Junior, Amin Gouiri i Aqua dla Barcelony. Jest to midfielder, rookie Pablo Torre. Myślałem, że ktoś to będzie z dwójki Gavi, Pedri, ale nie wiem, chyba ktoś nie miał właśnie Lukasa w tym roku, ale dalej no, myślałem, że ktoś będzie ktoś z nich. Natomiast Pablo Torre też może być, czemu nie. Takim najbardziej wartościowym z tego zestawu Lukasem jest Arda Guler. I sobie na niego też polujemy. Lautaro Martinez, Guendouzi, Madueke i Merlin Masters to jest Merlin Masters Luka Modric. Aż insercik.
No, blasterek jak blasterek. Nie oczekuję nic takiego wow, ale dalej fajnie, jakby coś wpadło. Dzisiaj nie mam najgorszego dnia, więc kto wie. Gabriel Jesus, Cody Gakpo, Alphonso Davies, Luka Modric, tym razem w bejsie. I dla Nantes napastnik Simon Moses. Ja to lubię tego zawodnika. Może w FIFA miał jeszcze kartę chyba Road to the Knockouts z Europa League w tym sezonie, więc 23, jeśli się nie mylę. No, witam nas KDB, a na końcu jest refraktor najwyraźniej. Immobile. No właśnie, z tego sezonu są karty z Lazio. Chciałem, żeby coś wypadło z Lazio, takiego ciekawego, bo to ja PC-tuję w tej chwili. Savio z Eindhoven i dla Realu Madryt midfielder jest to Luka Modric, tym razem w refraktorze, także bardzo fajnie. Refraktor. Cool. Tu mamy Daramiego, a z tyłu jest nasza karta numerowana najwyraźniej. Tonali, Simon Adingra i kogo mamy tutaj? Z tej strony. Dla Atletico Madryt goalkeeper. No, jedynym wyborem w tym wypadku może być Jan Oblak. 209 na 275. Nasza karta limitowana. Całkiem, całkiem spoko. I ostatnia paczuszka. Wita nas Pulisic w tej paczce. Z tyłu jest chyba U21, jeśli się nie mylę. Chiesa.
Bianco i nasz U21 Benjamin Sesko. Insercik. Także tak by się prezentowała ta paczka. Ten blasterek, przepraszam. Jedna karta limitowana. Jan Oblak do 275. No i parę tam nielimitowanych. Modric Refraktor. Modric w insercie, Pablo Torre i Moukoko w Aquaparallelu, jeśli chodzi o takie powiedzmy ciekawsze trafy. Także to było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie tego breaka, a my widzimy się już w kolejnych. Cześć!